Cześć dzieci, gotowe jesteście? Dzisiaj znowu zagadki detektywa Pozytywki. Zaczynamy. Książka otwarta, ale co jeszcze potrzebuję? Okulary. Okulary na nosie i czytamy. Zagadka druga, czyli gdzie jest piasek? Piasek? No, zobaczymy. Tego dnia detektyw Pozytywka miał gorszy humor niż zwykle, bo też nie było się z czego cieszyć. Od dłuższego już czasu nie dostawał żadnych zleceń. Większość mieszkańców kamienicy, na której strychu mieściła się agencja detektywistyczna Różowe Okulary, uważała jej właściciela i jednego pracownika zarazem za nieszkodliwego dziwoląga. Z rzadka więc tylko zwracali się do niego z prośbą o rozwiązanie jakiegoś problemu. Owszem, gdy trzeba było odnaleźć zaginionego chomika lub porwane przez wiatr chusteczki do nosa, wówczas detektyw Pozytywka okazywał się niezastąpiony. Przynajmniej zdaniem dzieci, które przychodziły do niego z takimi właśnie sprawami. Trudno jednak utrzymać się, poszukując zaginionych chomików. Tym bardziej, że jedyną zapłatą, na jaką detektyw Pozytywka mógł liczyć w podobnych sytuacjach, było słowo dziękuję. Na domiar złego okazało się, że detektyw Pozytywka ma konkurencję i to zaledwie kilka pięter niżej. Któregoś dnia na drzwiach do piwnicy pojawiła się tabliczka z napisem Agencja Detektywistyczna Czarnowic. Jej właściciel, detektyw Martwiak, ponury, otyły mężczyzna o przekrwionym spojrzeniu, krążył teraz po podwórzu, pilnując robotników, którzy zajmowali się remontem piwnicy. Liczył worki z cementem, taczki z piaskiem, pudła z terakotą, wiaderka z farbą i stale wszystkich poganiał, chcąc jak najszybciej zasiąść w swoim nowym biurze. Naprawdę nie było się z czego cieszyć. Te ponure rozmyślania detektywa Pozytywki przerwało ciche pukanie do drzwi. Po chwili do niemiłosiernie ciasnego wnętrza agencji Różowe Okulary wsunęła się zapłakana Asia z parteru. W jednej ręce trzymała łopatkę, a w drugiej wiaderko z foremkami. Ktoś ukradł piasek, wykrztusiła. Z piaskownicy. Słucham? Słucham? Detektyw Pozytywka spojrzał na dziewczynkę ze zdumieniem. Komu by się chciało kraść piasek z piaskownicy?
Zdarzało się czasami, że właściciele kotów czy posiadacze akwariów brali troszeczkę piasku, ale żeby zaraz zabierać wszystko? Wiem, krzyknął detektyw Pozytywka, zrywając się na równe nogi. Kilkanaście sekund później był już w piwnicy. Nie wstyd panu? Zasapał gniewnie, patrząc to na detektywa Martwiaka, to na robotników, którzy mieszali właśnie piasek z cementem. O co chodzi? Warknął Martwiak. Okrada pan dzieci! Krzyknął detektyw Pozytywka. I to ma być detektyw? Proszę natychmiast odwieźć piasek do piaskownicy. Martwiak spojrzał na detektywa Pozytywkę takim wzrokiem, jakby chciał powiedzieć: jeszcze się policzymy. Ale nie odezwał się ani jednym słowem. Wzruszył tylko ramionami i mruknął do robotników, by zorganizowali piasek w inny sposób. Było jednak jasne, że detektyw Pozytywka raczej nie zostanie jego przyjacielem. Jak sądzisz, skąd detektyw Pozytywka wiedział, co stało się z piaskiem z piaskownicy? Skąd wpadł na taki pomysł? Tak szybko rozwiązał zagadkę. Myślę, że Martwiak nie jest najsympatyczniejszym panem. Te przekrwione oczy, ten wygląd. I zobaczcie, jak on pilnował tych pracowników, jak liczył te worki z cementem. Sam był taki dokładny, wszystkiego pilnował, pilnował robotników, pilnował narzędzi swoich, a kradł. Tak czasami jest, że osoby, które zabierają, to są bardzo wyczulone, zabierają innym, są bardzo wyczulone na to, żeby ich nie okraść. Trzymajcie się, dzieci. Pa!